No hej, części do PM63 przyszły. Będzie wersja druga. Niestety zawiodła drukarka 3D. Zeskalowałem sobie to chyba w miarę dobrze. Ten model, który był wcześniej na kanale. Powinno wszystko banglać, tylko muszę to wydrukować. Części zamienne do drukarki też przyszły. No. Także będzie PM63. Kilka oryginalnych podzespołów. Blokada, mechanizm spustowy, kolba kompletna, zwalniacz magazynka, skorupa z magazynka. Jeszcze będę musiał stopkę zmontować. Brakuje parę pinów, ale to dorobię. Już mi się nawet w zasadzie jedyna rzecz, która mi udało mi się druknąć z tego modelu, to pazur. Nie wygląda źle. Mogłoby być lepiej. No ale jak uporam się z krzywym stołem, to będę próbował zrobić wersję drugą PM63. Najgorzej chyba będzie z magazynkami i ze systemem zbijaka. Kosmetycznie nie musi być cudów, żeby tylko była forma PM63. Na razie mi zależy. Z czasem zobaczymy, co się z tego da ulepić. Żeby nie było, to są nieistotne części broni i nie mam zamiaru modyfikować żadnej z nich. Chciałbym, żeby pasowało wszystko, tak jak się to mówi, drop in. Także tak. W zasadzie wyszły mi tylko podpory. <laughs> Stół jest tak krzywy, że szok. Się zastanówcie, jaką drukarkę kupicie. Ja kupiłem Sidewindera trójkę Pro, czy jak to tam się nazywa. No i niekoniecznie jestem zadowolony, chociaż walczą ze mną, żebym jej nie oddawał.
Wysyłają mi części. Pewno będą musieli jeszcze wysłać parę sztuk części, żeby jakoś to wszystko uruchomić. No. Jeszcze zastanawiam się nad zrobieniem poziomu stołu na taśmę termoprzewodzącą. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak wszystko uruchomię i uda mi się wydrukować w końcu tego raka, to się pochwalę. Jak widzicie, tutaj są tylko podpory, ale wszystko powinno raczej pasować. Mamy mechanizm blokady zamka po ostatnim strzale i blokady, która działa na tej dźwigni. Pazur wyciągu, sprężynka do niego, płaska sprężyna, która wchodzi na zamek. Także mam komplet części, kilka części, z których na pewno nie będę korzystał. Pewnie pójdą z powrotem na Allegro. No. Tego pierwszego PM63 z Beretty pewnie skończę, ale jak będę miał na to wystarczająco dużo czasu. Zobaczymy, jak będzie z tym szła robota. No. Tak jak mówię, najtrudniejszy będzie chyba magazynek i elementy zbijaka. Z dyszą mam już jakiś pomysł. Także może się uda zrobić działającego jak oryginał PM63 GBB. Będę miał jakiś postęp, coś wrzucę.